Wolałabym być porwana, niż się tego uczyć.
A właściwie to dokąd idziemy?
Musimy iść do stajni. Chcę się pożegnać z Płotką.
A potem?
Szukamy Nikoli i Kuby. Nie pamiętasz, co powiedział ten starzec w karczmie?
A, no dobra. Ale daleko jeszcze? Bo bym się przebrał.
Jaskier, przebierzesz się po pożegnaniu z nią. Tym razem, Płotka, musimy sobie poradzić bez ciebie.
Wow. Ja już się przebrałem. Idziemy. W ogóle moja matka kiedyś miała grypę. I właśnie jak umierała, Nikola i Basisz bardzo jej pomogli. To są bardzo dobrzy i brogatywni ludzie ogólnie. Bardzo pomocni i... A pamiętasz, jak 10 lat temu mieliśmy tam akcję z Dżinem, co nie mogli zasnąć? Co to jest?
Wciąż ciepłe. Musieli tu rozbić obóz.
Ale mam nadzieję, że ich nie zjedli czy coś. Co prawie ten dżin zostawił wtedy gardło. To było dopiero. A widziałeś się od tamtego czasu z tą Yennefer?
Nie. I ucisz się wreszcie.
No niby mogę, no ale mama mi zawsze mówiła, żebym jak najwięcej się odzywał do nieznajomych. Co, ej, co to jest?
Ktoś nas śledzi, Jaskier.
Tu jest jakiś medalion.
Wiedźmiński medalion. Oddawaj go. Zgubiłem go lata temu. To niemożliwe.
Ej, bo ja zostawiłem lutnię w piekarniku, ja muszę...
Odsuń się, Jaskier! Zaraza!
No chodź, wieczny tchórzu. Zobaczymy, co potrafisz, Wiedźminie. Po co mi to? Chodź!
Przepraszam, ja nie chciałem, to
Gdzie oni są?
Tam jest portal! Tam masz portal!
Widzę, że się spóźniłem. Jak go załatwiliście?
Zaszliśmy go od tyłu, ale wyparował.
Jak udało wam się uciec?
Ci panowie drzewa to nawet nie potrafią dobrze wiązać liny.
Co lepsze, mieli plastikowe torebki do założenia na głowy, a tacy z nich ekolodzy.
Geralt! Geralt, w pomocy do panu śmierdzi z buzi!
Zamknij się! Jeden krok, ja go zabiję!
Zaraza, znowu Jaskier. Wywalcie go z tego filmu!
Dobra, ja się nim zajmę.
O mój Boże, o mój Boże!
Geralt! To król lasu!
Możemy to jakoś ugadać? Czy naprawdę musisz je zniszczyć?
Nie możemy go otworzyć od nowa na coś lepszego?
To królestwo nie potrzebuje żadnych wojen. To królestwo potrzebuje nowej kadry władniczej.
No i więcej zabaw dla jego mieszkańców.
Dalszych wspaniałych pomysłów na różne przyjęcia.
Jestem w stanie wraz z moim kompanem to załatwić.
Tylko prosimy, daj spokój.
No dobra.
Panienka Nikola Wójcik.
Sir Jakub Pasisz. Wraz z moim kompanem chcielibyśmy wstąpić w szeregi Królestwa Samorządu.
Liczymy na twój głos.
Jest jeszcze jedna sprawa. Starzec w karczmie powiedział, że dacie drugą część wynagrodzenia.
Wiem, jak zakończyć naszą przygodę. Piosenką!
Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij. O. Grosza daj Wiedźminowi, sakiewką potrząśnij. Lecz chwycił biały wilk za morderczy róg, co tylu już przed nim obalił był z nóg. Elfy cisnął precz, aż na górski szczyt, daleko od ludzi, gdzie miejsce ich.
Choć oberwał sam, zmiażdżył bestii kark, ten obrońca ludzkości to astu jest wart. Oto moja pieśń, to wasz bohater jest.